Cześć Wojtek, wczoraj nie mieliśmy okazji porozmawiać, a wczoraj była konferencja. Dzisiaj jest konferencja, która wzbudziła w tobie większe emocje. No wiem, że tej jednak jesteś większą częścią, ale tam jednak byłeś uczestnikiem. Zupełnie dwie różne role. Myślałam, że konferencje będą od siebie odbiegać, a tu jednak to MMA miało spore znaczenie.
Myślę, że każdy <laughs> z uczestników, którzy przyszli wczoraj, <laughs> no spodziewali się czegoś innego. Jakby wiesz, faktycznie my tam przyszliśmy grać w karty. Wiesz, taka jest konwencja, mieliśmy przyjść spokojnie na półtora godzinki, porozmawiać sobie, pożartować, no i w spokoju pojechać do domu, poznać zasady, dowiedzieć się, o co chodzi. Miało to być eleganckie, eleganckie show. Wyszło troszkę inaczej. Myślę, że organizatorzy nie spodziewali się tego. Też przepraszali nas niejednokrotnie, ponieważ wiesz, gdybym przyjechał tam faktycznie na dymy, no to nastawienie byłoby troszkę inne i ja wiesz, tam siedziałem, siedziałem i tak siedzę i słucham tego, co tu się odpierdala, mówię, jest Meduza, to jest dziwnie, co się dzieje, jakby wiesz, to się wymsknęło spod kontroli. I w pewnym momencie mówię, Kasjo, no zamknij już ten, wiesz, też do niego odezwałem już tak chamsko, bo no nie wytrzymałem w pewnym momencie, za dużo tego było. No i powiem tobie szczerze, że i tak mi się podobała, znaczy wiadomo, no dzisiejsza konferencja była fenomenalna. Podobała mi się dużo, dużo bardziej. Bo było, kurczę, wszystko. Były dymy, był śmiech, były fajne pomysły. Tu ze strony Pasuta, spoko, tak, spektakl, to było, no dzisiaj było świetne, naprawdę tak.
Tak można powiedzieć. Słuchajcie, jak w szkole normalnie, nie?
Tak, dzisiaj była świetna konferencja. No wracając do wczorajszej, po prostu no było jak było. Ja nie byłem tam nastawiony na atak w żaden sposób. Nie chciałem, żeby to wiesz, też jak już mówiłem, już wiesz, taki...
Ogólnie dzisiaj szkoła, bo Pasut zrobił nam prezentację, wczoraj szkoła, bo w ławkach. Meduza gdzieś tam siedział z tyłu i uspokajał w ogóle to całe towarzystwo, ale czy ty, jako włodarz największej frikowej federacji w Polsce, nie wiedziałeś, że to tak będzie wyglądać? Szczerze?
Nie, i wielokrotnie pytałem organizatorów, panowie, czy na pewno będzie spokój? Wielokrotnie, czy na pewno idę tam grać w karty, <laughs> po prostu jak to ludzie piszą, kauty, i czy na pewno będzie spokój, bo tam jest Kasjo. Ale Kasjo zapewniał, jeżeli to prawda, bo takie info dostałem, nie wiem, czy faktycznie Kasjusz zapewniał, bo może nie, ale podobno Kasjusz zapewniał, że nie będzie poruszał tematów dziecka Nitro, że będzie spokój, że nie będzie nas atakował. No i jeżeli to prawda, to po prostu się wymknęło spod kontroli. No Kasjo jest jaki jest i jakby no nie...
Dziwiłem się też, że organizatorzy mu zaufali, może, ale spodziewałem się faktycznie, no może gościu, wiesz, przyszedł tutaj, no wygrać bańkę, ogarnięty, nie? Jakby, wiesz, Kasjo to jest dosyć inteligentny gościu, co by nie było. Więc jakby, no, zaskoczył mnie trochę, że tak ruszył. No ja się też kurwiłem w pewnym momencie, ale no nie ma co do tego wracać. Jakby, no, tak szczerze, to ogólnie było śmiesznie, nie? Było śmiesznie. Ludzie tam mówili, że coś, jakiś roast, ja w ogóle się nie poczułem w żaden sposób zroastowany czy coś. Bardziej było śmiesznie.
Ósemka się <laughs> rozstowała, nie?
Tak, tak, no. I było Kasjusz kontra reszta świata, ale ja się tam w sumie fajnie bawiłem, co by nie było, nie?
Wojtek, a czy ty przyczyniłeś się jakoś do tego, że Kasjusz został usunięty z tego projektu?
Wiesz co, ja zaraz po konferencji szybko wyszedłem, to było widać, że kamera jak wychodzę, bo nie daję wywiadów, ale dobra, ktoś tam mnie przekonał, żeby dać jeden do Kanu. Poszedłem, dałem wywiad Mateuszowi Kaniowskiemu. Wszyscy widzieli, że wsiadłem do auta, pojechałem sobie i jadąc w samochodzie zobaczyłem oświadczenie, jakby, więc jakby totalnie nie miałem wpływu na to, bo jeżeli oni wzięli Kasjusza, to się powinni z tym liczyć. Więc szczerze mówiąc, czy była to dobra decyzja? Nie wiem. Dla konwencji faktycznie jak ma być spokój, to tak. Bo będziemy siedzieli, grali w karty, będzie nuda, nuda, no albo będzie jakieś coś wymyślą, to będzie show. Ale jeżeli oni wywalili Kasjusza, no to nie o to chodziło. Wiem, że im nie zależało na zasięgach, bo ludzie piszą, stary, Kasjusz wam wykręcił 40 koła, a ludzi były dymy, ludzie chcą to oglądać, ale im nie o to chodziło. Im chodziło o to, żeby obejrzeć sobie, jak gramy w pokera i żeby to było mniejsze może target ludzi, mniejsza grupka tej sprzedaży pay-per-view, ale bardziej prestiżowo, bardziej jakościowa. Wiesz, o co chodzi?
Karty już odłóżmy na bok.
Tak, tak.
Teraz przejdźmy już w końcu do dzisiejszej ogłoszonej karty walk. Mamy nowych zawodników.
Kolejne karty.
Tak, kolejne <laughs> karty.
Czy jednak nie tak na bok?
To Wojtek tutaj rozdaje karty, moi drodzy. Wojtek, nowi... No, ale po części. W ogóle dzisiaj nie było Boxdela.
Po części tak.
Co się stało?
Tak, Michał jest w Turcji.
Okej. Co on tam robi?
I zakończył ten temat. <laughs> Nie wiem, co to robi, ale to jest jego prywatna sprawa, ale coś na pewno, co mu pomoże zdrowotnie.
Okej, rozumiem. Jeżeli chodzi o zawodników, pojawiło się sporo nowych zawodników. Głównie są oni z Twitcha. Widzę, że teraz na tej platformie trochę bazujecie. Czy widzicie, że przyciągają oni większą i zupełnie nową publikę do federacji?
Znaczy, myślę, że bardzo mocno YouTube jest też wyeksploatowany. Jest jeszcze wielu ciekawych zawodników, z którymi też rozmawiamy, niektórzy są podpisani. Natomiast Twitch, zgadza się, duże zaangażowanie, duża konwersja. Twitch oddaje.
Ale chyba najbardziej dzisiaj oddał na konferencji jednak Pasut swoją osobowością.
Dzisiaj fenomenalne.
A jeżeli chodzi o dymy, nie wiem, czy widziałeś, co działo się na backstage'u Adrian Polak, który nawet tutaj nie doszedł i porwał Patrykosowi bluzę.
Słyszałem już. No,
Ale zaciekawiło mnie to, że przy jednym stole nie siedział Amadeusz wraz z Polakiem i właśnie z Alanem Kwiecińskim.
Amadeusz siedział wraz, tak, bez Alana, tak.
Adrianem, ale bez Alana.
No a z Alanem wiadomo, ktoś to ma nagrane gdzieś tam, ja stałem między nimi akurat. No działoś przed konferencją, nie?
Na którą walkę ty czekasz najbardziej?
No ten Polak z Partykosu zaskoczyli, nie? Emocjonalnie, dymogennie na tą, mocno będę czekał. Ale chciałem też zobaczyć, to niejednokrotnie mówiłem tu w wywiadach, Trąbę z Błońskim, z Dubielem, bo jednak są bardzo zasięgowi twórcy, bardzo wyrównana walka. Nie wiem, kto jest faworytem, naprawdę nie wiem i chcę to zobaczyć. A wiem, że obaj będą naprawdę tutaj robili wszystko, żeby wygrać.
A jeżeli chodzi o Roberta, on wczoraj już otrzymał bardzo duży hejt od Arka Tańculi. Jeżeli chodzi o występ z Jackiem Murańskim. Jak ty spoglądasz na tą sytuację?
Dziwne to było dla mnie. Nie wiem, czemu Arek Tańcula tak się dał ponieść emocjom, czemu jakby zachował się troszkę jak pies ogrodnika. Zaskoczyło mnie to, Arek taki rozsądny, nagle tego emocje poniosły. No, dziwne to było. Nie uważam, że Pasut zrobił jakikolwiek błąd, biorąc tą walkę, szczególnie zrobił taki spektakl, więc jakby totalnie się... W ogóle Arek rzucał jakimiś kwotami, trzeba to zdementować, bo te kwoty były totalnie z dupy. Jakby to nie... Jakie miliony, jakieś tam, wiesz, dziwne kwoty zaczęły padać. Nie wiem, o co chodziło Arkowi. Nie rozmawiałem z nim jeszcze na ten temat, ale to było dziwne.
Jak jesteśmy przy kwotach, Boxdel dzisiaj powiedział Natanowi, że gdy zrobi testy i wyjdą one negatywnie, to Boxdel dorzuci mu 30 tysięcy złotych do jego wynagrodzenia. Natan nie chce się na to zgodzić. Myśli, że ze względu na to, że ma coś do ukrycia, czy to jest jego taki trik marketingowy, który mógł podłapać od starszego kolegi, doświadczonego Marcina Dubiela?
Myślałem, że Natan jest czysty, ale po tej wypowiedzi uważam, że może coś brać.
A nie uważasz, że to może być właśnie próba zwiększenia sobie zasięgu, tak jak w sumie zrobił to rzucając płatkami fagaty?
To, że odmawia pieniędzy? Jeżeli jest pewny, że jest czysty?
On twierdzi, że większe pieniądze da mu zasięg, który zbuduje sobie na tym, że...
Że jest niepewność, że przybierze?
Tak.
Okej, dziwne. Nie wiem.
Dziwna logika myślenia.
Okej.
Tak?
No nie wiem, ja bym tak nie myślał. 30 koła plus wynagrodzenie wiejskiego koksa robi się fajną sumą, więc jakby wow, wziąłbym od razu i zrobił te testy.
A myślisz, że dostanie kolejną walkę, czy to będzie taka jednorazowa jego?
To nie mam pojęcia, to zależy jak się pokaże, co się wydarzy, jaki będzie odbiór, to wiele czynników wpływa na to. My z Rafałem jesteśmy głównymi matchmakerami, ale też działamy z całym zespołem, analizujemy to, więc jakby... I tu zdementuję pewną plotkę, którą rzucił Kasjusz.
A tak, to też widziałam o tym na Twitterze, było sporo wpisów.
No, ale jakby zdziwiłem się, że Kasjusz to powiedział, bo jakby, wiesz, my przed konferencją Casino nie rozmawialiśmy w ogóle o fejmie. Szczerze, ja tam przyszedłem zjeść pizzę, pogadać o porysowanym zegarku. <laughs> Nie, akurat takie tematy były, wiesz, totalnie jakieś off-topicowe. I nie gadałbym o fejmie przy konkurencji i w ogóle przy innych twórcach.
którzy nie są też związani z Fejmem, więc jakby nie wiem, po co Kasjusz rzucił takie pomówienie, ale nie wiem, po co to zrobił właściwie, żeby może mnie zdyskredytować w jakiś sposób, ale przynajmniej dyskredytuje. Wiesz, my z Rafałem pracujemy już wiele lat i nie przypominam sobie sytuacji, jeżeli chodzi o kartę walk, żebyśmy chociażby raz byli niezgodni. Lubię dymy. Ja uważam, że osobowość Jacka Murańskiego w Fejmie wiele wnosi. Jest ciekawą postacią. Nigdy nie powiedziałem, że go nie chcę. Nie wiem, czemu Łukasz to powiedział. Może faktycznie mnie zdyskredytować i to pokazuje, że jest całkiem inteligentnym gościem, bo chyba ludzie to łyknęli. Niektórzy. Chociaż ja mówiłem, że to pomówienie, ale wiesz, bardzo łatwo jest pomówić, a potem nawet, że powiesz, że nie, to ludzie i tak będą mówili, o tak jest, wiesz, o Wojtek nie ma zdania.
Wczoraj szybciej została ogłoszona walka właśnie Pasuta z Jackiem Murańskim. Nie zdenerwowałeś się?
No właśnie tak, bo jakby nie wiem skąd, aha, no w sumie pan Jacek, ale pan Jacek też jakby, pan Jacek też rzucał do siebie, że walczy i tak dalej.
Wszyscy jawnie, ale to wszyscy jawnie zaczęli o tym mówić.
I wrzucał tam na Insta, więc jakby łatwo było się to myśleć. Kasjusz może wiedział i tak widzisz, tak to, no, przebiegły gostek. Przebiegły gostek.
Wojciech, dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Dziękuję tobie również.